Cześć! Chciałam dzisiaj przedstawić może mało znaną metodę, która polega na naklejaniu kryształków. Tutaj mam pracę, które wykonałam ja osobiście. Jest kolorowa sowa, paw, wilk i są też obrazki sakralne. Tu jest Matka Boska. Za chwilkę pokażę Wam, jak wykonać malowanie diamentami. Zestawy do malowania diamentami możemy kupić w polskich sklepach stacjonarnych, internetowych, ale również na zagranicznych portalach zakupowych. Po zakupie otrzymają Państwo komplet, w skład którego wchodzi projekt obrazka, jaki sobie wybierzemy. Dostajemy też diamenciki, które będziemy kleić na ten właśnie obrazek. One są pakowane każde oddzielnie, mają oznaczenie symbolu, liczby czy cyfry, które odpowiada potem w odpowiednim miejscu na obrazku. Aby przykleić te koraliki, dostajemy również taki pojemniczek, na który sobie wysypujemy poszczególne korale. Urządzenie do nakładania tychże diamencików, koralików, klej, który jest niezbędny do tego, aby nałożyć. I to jest w takim podstawowym zestawie. Natomiast jeżeli są bardziej rozbudowane, bardziej skomplikowane i przede wszystkim większe mm, obrazki, to otrzymujemy jeszcze wówczas pensetę, która jest niezbędna do nakładania tych diamencików, oraz urządzenie do, do nakładania, które z tyłu ma taki, taką końcówkę, która pozwala nam nałożyć więcej diamencików równocześnie. Ja Państwu potem pokażę, jak to zrobić przy okazji innego obrazka, ponieważ ten, ten nie wymaga użycia takiego sprzętu. Nasz projekt zabezpieczony jest folią, którą w momencie wykonywania naklejania będziemy musieli odrywać stopniowo, ponieważ pod spodem znajduje się klej. Żeby ten klej nam nie wysechł, musimy pomalutku odrywać i przyklejać diamenciki. Diamenciki oznaczone są symbolami, które są wypisane w tym miejscu. Dany symbol odpowiada numerkowi diamencików. Czyli jeżeli tu mamy numerek osiem, szukamy numerka osiem, akurat w tej sytuacji jest też numerem osiem. Odszukujemy pojemniczek z numerkiem i wtedy musimy wysypać i naklejać. Teraz Wam pokażę, jak to zrobić.
Odcinamy. Do pojemniczka wsypujemy nasze diamenciki. Bierzemy nasz przyrząd oraz klej. Odklejamy zabezpieczającą folię i nabijamy troszkę kleju do środka. I teraz przystępujemy do klejenia. Jak potrząśniemy pojemniczkiem, to diamenciki nam się odwrócą tą prawidłową stroną do góry. Wtedy przyciskamy, przykleja nam się i przyklejamy na naszej pracy. Delikatnie odklejamy klej, folię właściwie od kleju i naklejamy diamenciki. Zostały naklejone diamenciki o numerku osiem. Musimy sobie je z powrotem wsypać do woreczka, odłożyć. Następny numerek to mamy numerek siedem. Odszukujemy, również jest numerek siedem. Bierzemy następny woreczek. Pierwsze klejenia są dosyć yy, czasochłonne, bo trzeba przygotować, wysypać, yy, porozcinać, ale później już jak będziemy mieli pootwierane, to nam to pójdzie szybko. I kleimy numerek siedem. Kolejne miejsce to jest literka A. Odszukujemy literkę A, która ma numerek dziewięć.
Możemy sobie docisnąć palcem, żeby nam się dobrze przykleiły. I tak po kolei uzupełniamy nasz obrazek. Jeżeli zdarzają się sytuacje, że kamyczek nie chce się przykleić do tego naszego urządzenia, musimy wymienić klej. W tym celu musimy sobie wyjąć ten, który był wcześniej, tak żeby było puste, i nabieramy po raz kolejny i kleimy dalej.
Malowanie diamentami możemy wykonać dwoma rodzajami kryształków. Ten, który pokazywałam Państwu wcześniej, robiony jest z kryształków, które mają okrągły kształt. I nakładane są zazwyczaj pojedynczo, ponieważ w tym wzorze występuje wiele kolorów. Natomiast jest jeszcze druga mm, możliwość. Zaprezentuję to na obrazku, który kleję aktualnie i on jest wyklejany w całości. Tutaj mamy kwadratowe diamenciki, które szczerze mówiąc są trudniejsze do ułożenia, ponieważ trzeba bardzo dobrze dopasować, żeby dolegały do siebie idealnie. Z okrągłymi nie ma tego problemu. Tak jak mówiłam już wcześniej, pokażę teraz, jak używać drugiej końcówki w tym przyrządzie do, do naklejania. Ono ma taką płaską końcówkę i jak poprzednio musimy nabrać sobie klej.
Wysypujemy sobie kryształki. Musimy tak dopasować. Tutaj w, tej, w tym pojemniczku są takie rynienki, gdzie one świetnie się układają. Jak sobie dopasujemy, to możemy większą liczbę tych kryształków przykleić jednocześnie. Tak w tym wzorze wygląda tak y, wzór przyklejania y, kryształków. I teraz tak, bierzemy nasz przyrząd, dociskamy do czterech w tym przypadku y, kryształków i jednym ruchem, tylko tutaj musimy bardzo dobrze dopasować, naklejamy. Można to jak zawsze docisnąć palcem, żeby nam się nie odkleiło. I bierzemy kolejny. I tam, gdzie się, gdzie jest dany wzór, doklejamy. Możemy sobie to dosunąć delikatnie, tylko jest już to trudne, ponieważ klej dosyć dobrze trzyma i niestety jest problem, żeby przesuwać. I w taki sposób możemy sobie albo usprawnić pracę. To wszystko zależy od tego, jak lubi się wyklejać. Ja osobiście nie lubię tej metody, bo potem jest troszkę poprawiania. Natomiast y, szybciej mi idzie, jak kleję pojedynczo. I tak możemy sobie doklejać. Y, ważne też jest, żeby y, jeżeli się kończy y, klejenie, y, przyłożyć z powrotem tą czy folię, czy papier, żeby nam nie wysychał ten klej. Tak wygląda wyklejanie kwadratowych diamencików i całego obrazka, ponieważ ten poprzedni był wyklejany tylko częściowo, był wyklejany bukiet bzu. Nasz obrazek jest gotowy. Został wyklejony, mamy piękny bukiet bzu. Teraz wystarczy, że obetniemy w koło, ponieważ tutaj znajdują się oznaczenia do wyklejania, jakieś informacje o wymiarze. Oprawimy i możemy sobie ładnie powiesić na ścianie. Jeszcze przy padającym słońcu, promieniach słonecznych, te kamyczki będą się mienić. Także zapraszam do zabawy.